Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie w bitewce na Patoniku, Batoniku M sześćdziesiąt F C. Od razu wam zaspoileruję, że jest to najlepsza bitwa chyba, jaką kiedykolwiek rozegrałem na tym losowaniu, więc myślę, że to już powinno was zaciekawić. Patonik M sześćdziesiąt. Czym tak naprawdę Patonik różni się od swojego poprzednika? Oczywiście pancerzem kadłuba, który tutaj ma naprawdę świetne wartości, jest bardzo ciężko konwencjonalnymi pociskami przebić mu kadłub. Niestety w spadku dostaliśmy albo nie dostaliśmy lepszej wieży. E, tylko te poliki łykają prawie wszystko niestety, no i garnek, masakra. E, dodatkowo jak to w Pattonach, magazyn amunicyjny, nie da się niestety jego usunąć, więc jest w wieży. No i na domiar złego tylko czterech załogantów. Natomiast tak jak mówię, czołg potrafi coś dingnąć, więc jego przeżywalność jest w miarę dobra, jest w miarę mobilny, w miarę to jeździ. E, no i działo, które jest bardzo fajne, oczywiście lufka z Leoparda ze świetnymi A P D S-kami. Także cóż mogę wam więcej powiedzieć. Świetna maszyna, e, alternatywa dla Leoparda i zapraszam do oglądania. Na pewno nie jest źle, aczkolwiek mogło być lepiej. No, nie mam faktycznie tutaj żadnych tych osłonek, e, z krzaków, co na pewno troszeczkę mnie tutaj wkurza. No ale cóż też zrobisz? No nic, jak nic nie zrobisz. Dobra, zobaczmy. Tutaj jest na pewno lepszy ostrzał na sam kap, zdecydowanie. Jest lepszy ostrzał. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Dzień dobry. Dzień dobry. Dobra, widzę go. Ja se spieprzam. Może mi się uda spieprzyć. Tutaj za to, oby się udało. Dobra, udało się nawet spieprzyć, jestem zadowolony. Super. Dobra, także jak ktoś by tutaj stał w tych krzakach albo próbował dojechać, to miałbym na niego ładne bicie. A na to B też nie najgorzej, tu jest przeciwnik w ogóle, także spoko. Dzień dobry. Do widzenia. No jak na razie rozpoczyna się całkiem spoko. Jakieś tam wizualizacje tutaj mam na to B.
Jakby coś tu chciało podjechać, też nie jest najgorzej, bo mam dobry widok. Ciekawe tylko, czy coś jest w tych krzakach, no. Dobrze, że zacząłem jechać. Nie dowiem się, póki nie podjadę, więc podjeżdżam, czy coś jest w tych krzakach. Najwyżej się dowiem z bliska, co będzie troszeczkę upierdliwe, no ale wiadomo. Kto nie ryzykuje, tak jak już wspomniałem, nie pije szampana. Więc ryzyko jest zawsze tutaj podjęte, no jest zawsze, sukces jest obarczony ryzykiem, nieprawdaż? No zawsze. Hmm. Nie chcę tutaj przeraszować, bo jestem tutaj sam praktycznie rzecz biorąc, więc chyba poczekam tutaj po prostu. Zobaczymy, może coś się mi uda dostrzec. Tam jest przeciwnik, okej. Warto wiedzieć, że raszują tamtędy. I to we dwóch. Dobra. Przełamanie kadłuba, dobrze. Nie wiem, spróbuję tu. Mm. Jest tam ten przeciwnik, tylko ja go nie widzę niestety. Jakby tutaj wyjechał wyraźniej, to bym miał lepszy strzał, natomiast widzicie, jak jest. Dobra, czy tutaj coś jest? Coś słyszę. Coś tu ewidentnie jeździ. Ewidentnie słyszę silnik jakiejś maszynki. Rozpierniczył. Tutaj jedzie, świetnie. Dostał idealnie. Tylko że oni prędzej czy później tutaj moją pozycję wyczują. Nawet nie muszą widzieć. Tam mam też jednego po prawej. Także to jest na pewno niebezpieczne od tej strony. Samo stanie tutaj już jest takie, wiecie, w miarę riski. No ale chyba zostanę tutaj w tych krzaczorach na razie, bo alternatywy nie widzę. Jakiejś alternatywnej alternatywy nie widzę, dobra. No ktoś tu na pewno podjedzie niedługo. Na B jest gostek. Dobra.
Pytanie, czy będę w stanie go tutaj gdzieś zauważyć? I A nam odkapowują, niedobrze. Mhm. Dobra, mamy go. Nie trafiłem, słabo. Może mnie nie zauważy. Nie zauważył mnie, spoko. Dobra. Dostaję po plecach. I jakieś tam strzały zawsze spoko. No, nie jest za dobrze ogólnie. Jeżeli chodzi o taki całokształt, to jest słabiutko. O kurde, no to się zdradziłem teraz. Idę tak mega. Dobra, jedzie następny czołg. Nie wiem, czy mnie zauważył. Mam nadzieję, że, że nie. Dobra. Ten Tiger tam jest. Dobra. Wiem, że jest tam Tiger. To jest moja przewaga nad przeciwnikami. Dobra, ktoś tam strzela. Jedzie tu ktoś. Jedzie tutaj ktoś. Dostał. Eee, no, on jest operative teraz, więc muszę uważać. No ale chyba dostanie. Dostał. Pięknie. Dobra. Uważać na tygrysa na, les, na tutaj na kapie. Dobra, na razie cisza, spoko, fajnie, fajnie. Dobra. Chyba się cofnę troszeczkę. Jest ten Tiger. Dobra, dostał. Staram się spróbować jeszcze drugi raz puszczać go. Idealnie. Dobra. Coś tutaj od przodu jeszcze było. Więc ja już teraz... O! Ja już teraz mam problemy. Więc się postaram wycofać. Na faście, na maksa. Okej, dobra. I już wiedzą, gdzie jestem, więc tutaj to nic nie zadziała już. Efektu zaskoczenia już nie ma niestety. Coś takiego zniknęło jak efekt zaskoczenia. Natomiast w krzakach dalej jestem mocny. Gorzej jak zniknę z krzaków.
Ale mogę jeszcze spróbować ich tutaj porobić manewrem krzakowym. Czyli zmienić się tutaj pozycję. Dostał. Pytanie, czy dalej może strzelać. Pewnie może. Dobra. Dostał, świetnie. Ósmy fragment. E, no całkiem nieźle. No chcą mnie zniszczyć za... Tutaj za wszelką cenę. No jest niedobrze ogólnie. Bo ja tutaj muszę mieć dobry strzał. Idealnie, świetnie. Kurde, dziewiąty frag, ja pierdzielę, co tu się dzieje? Już bez przesady. Przeciwnicy już nie mają za dużo maszyn. Ja tutaj zostanę, bo tutaj jest pozycja dobra. I też widać w razie czego, jakby tu ktoś przejeżdżał, więc chyba, chyba sobie postoję po prostu. Możemy to wygrać, także jest spoko od tej strony. Dobra. Nic nie jedzie, no to ja podjadę w razie czego. No i mamy dwa kapy. Ja się wre-, udam na C teraz, powinno być spoko. Ojej, oj. Dobra. Okej. Dobra, widzę go. Ale on mnie może nie widzi. Raczej będzie strzelał na ślepo, mam nadzieję, że nie. Że jeszcze uda się mi być przez jakiś czas sneaky. Zobaczymy. Dobra, jedzie. Jedna sekunda naprawy. Dobra. Dzień dobry. O, o, coś tam przejechało grubego. Aha, nie mam e, amunicji, no to fajnie ogólnie. E, to muszę jechać na B. W takim razie. Jak najszybciej się zresaplonować. No bo inaczej nie mam czym strzelać, a to jest niefajne. Gorzej, że widzę, że tutaj Tiger dwa H podjechał i nas morduje powoli. A ja nie mam pocisków. No i pelotka mnie dojechała i T czterdzieści cztery sto. No i niestety tak to się skończył, brak pocisków. Kto dotrwał do końca, dziękuję bardzo za obejrzenie. Ja sobie chyba jeszcze czymś tam spróbuję to pojechać, ugrać tą bitwę, w razie czego wam jeszcze tutaj dorzucę.